Stasiu, nie można!
No ale dajcie dziecku zjeść, no jak chce.
Tato, on tego nie może.
A tam nie może. Wyżej ta żerli nic wam nie było. Ej. No ale to kiełbasy będzie tam mojemu wnukowi żałować? To to swojskie samo zdrowie, to no, skórę odkrawać z brzegu, no żeby mu tam na, na żołądku się nie ostanęła. No ale no pięć miesięcy już ma, to to on kiełbasy nie zje? Daj ta spokój, Zbyszku, człowiek czwórkę dzieciaków wychował, oni go teraz będą pouczać, bo wychowanie jakieś może bezstresowe jeszcze. <laughs> Mleka nie może, bo laktozy ponoć nie może. One brały, piły mleko prosto od krowy praktycznie, z cyca tam ciągnęły. I nic nie było, wszystkie zdrowe rośli mnie, a oni teraz dziecku nie dadzą mleka, to nes. Dziecko musi jakiejś tam bakterii przyjąć, żeby tam odporności nabrało, a nie tako trzymać pod kloszem. To
Tato, pozwól, że to ja będę decydowała o moim dziecku.
dobra, wychowuj ta se jak chce, też swoje błędy musi ta popełnić. To, aj, to Zbyszku, widzisz, człowiek chce dobrze, człowiek chce coś może pomóc, bo troszkę więcej wiosen na tym świecie przeżył, a to taka wdzięczność potem, że tato nie wtrącaj się, tato tu. Dobra, weźmy Zbyszku.